Neuroprzywództwo. Liderstwo, które zaczyna się w układzie nerwowym. W świecie, który przyspiesza szybciej niż nasz układ nerwowy jest w stanie nadążyć, pojawia się nowa jakość liderstwa. Nie chodzi już tylko o strategię, K P I i strukturę. Neuroprzywództwo to sztuka prowadzenia innych poprzez umiejętność zarządzania sobą. Zaczynamy od fundamentu, od własnego układu nerwowego. Neuroprzywództwo łączy naukę o mózgu, emocjach i zachowaniach z praktyką przywódczą. Lider w dwudziestym pierwszym wieku to nie ten, kto najgłośniej mówi, ale ten, kto potrafi regulować swój stan wewnętrzny, budować bezpieczeństwo, aktywować kreatywność siebie i zespołu. Bo to nie stres napędza najwyższą wydajność. Robi to poczucie bezpieczeństwa, ciekawość i relacyjność zakorzenione w naszym układzie nerwowym. Jak działa mózg lidera w trybie regulacji, a jak w trybie stresu? Nasz mózg ma różne tryby reagowania. Tryb przetrwania, tryb nastawiony na zagrożenia. Układ limbiczny wykrywa zagrożenie i zawiadamia o nim pień mózgu, który przejmuje stery poprzez autonomiczny układ nerwowy. Uruchamiana jest reakcja walki, ucieczki, kiedy dominuje stres i kontrola, lub reakcja zamrożenia, kiedy pojawia się przeciążenie i bezradność. W trybie przetrwania rozwijamy tylko kompetencje, które służą przetrwaniu. Z kolei w trybie zamrożenia nasza kora mózgowa, odpowiedzialna za funkcje poznawcze, może zostać odłączona od reszty układów. To dlatego w stresie możemy zapomnieć ważne informacje i na przykład nie zdać egzaminu. Tryb regulacji i współpracy. To stan, kiedy jesteśmy zdolni do jasnego i kreatywnego działania. Nasze trzy układy, pień mózgu, układ limbiczny i kora mózgowa, pracują synchronicznie. Mamy dostęp do naszego mózgu poznawczego, kora mózgowa, i możemy swobodnie korzystać z zasobów pamięci, które znajdują się w układzie limbicznym. Neuroprzywódca wie, w którym trybie jest i potrafi wrócić do zielonej strefy. A kiedy robi to lider, zespół podąża za nim.
Trzy kompetencje neuroprzywódcy. Samoregulacja. Sztuka zarządzania energią i emocjami, nie przez tłumienie, ale świadomość i integrację. Empatyczna komunikacja. Słuchanie nie po to, aby odpowiedzieć, ale by zrozumieć. Kreowanie bezpieczeństwa psychologicznego. Bo mózg w stresie broni, a mózg w bezpieczeństwie tworzy, uczy się, współpracuje. Neuroprzywództwo to codzienne mikroruchy, ton głosu, obecność, pauza przed reakcją, świadome oddychanie, ciekawość zamiast oceny. W neuroprzywództwie pojawia się pojęcie, które jest szczególne. To cichy lider. To koncepcja Davida Rocka, twórcy NeuroLeadership Institute. Kim jest cichy lider? To przywództwo, które nie krzyczy. To ktoś, kto nie potrzebuje dominować, by prowadzić. Nie stoi na podium, żeby być słyszanym. On tworzy przestrzeń, w której inni zaczynają słyszeć siebie. Nie kieruje kontrolą, lecz ciekawością. Nie rozwiązuje za ludzi. Zadaje pytania, które aktywują ich neurony odpowiedzialne za refleksję, odpowiedzialność i kreatywność. Taki lider reguluje swój układ nerwowy tak, by być katalizatorem spokoju i klarowności, a nie presji. W świecie przestymulowania i ego cichy lider jest jak oddech. Nie wymaga błysków, fleszy i oklasków. Wymaga odwagi bycia w prawdzie ze sobą. Facylitacja myślenia. Cichy lider ma jeszcze jedną wyjątkową umiejętność. On nie pyta po to, by zebrać informacje. On pyta po to, by umożliwić innym myślenie. David Rock nazywa to facylitowaniem myślenia. Bo kiedy ktoś zadaje nam dobre pytanie, budzi się nasz mózg. Zaczynamy widzieć więcej możliwości. Cichy lider nie wchodzi w rolę eksperta, który wie lepiej. On jest lustrem, które pomaga innym zobaczyć siebie i swoje zasoby. Mówi mniej, pyta więcej. Prowadzi nie odpowiedziami, ale świadomością. I dzięki temu ludzie przy nim myślą głębiej, czują sprawczość, zaczynają ufać sobie. To jest właśnie neuroprzywództwo w praktyce. Zatrzymaj się. Weź jeden spokojny, długi wdech. Poczuj stopy na ziemi i zapytaj siebie, w jakim stanie jest teraz mój układ nerwowy. To pierwszy krok do przywództwa, które naprawdę inspiruje.
Neuroprzywództwo nie zaczyna się na sali konferencyjnej. Zaczyna się w ciele, w oddechu, w chwili obecności. Lider nowych czasów najpierw prowadzi siebie, a dopiero potem innych.